Na kompanii pobudka, pobudka, wstać! Ogłaszam strój na poranny rozruch fizyczny. Buty sportowe, dres. Czas do porannego rozruchu fizycznego 10 minut.
Pan do wojska? A czemu tak późno?
Bo autobus się spóźnił.
A o ile lat się spóźnił?
No nie, no było ogłoszenie, że poszukują to młodych, inteligentnych, no.
Nazwisko.
Mateusz Morawiecki.
Widzę, że nazwisko adekwatne do umundurowania.
No już tak się przygotowałem. A najlepsze jest to, żadna kula tego nie przebije. Chroni inteligencję.
Jak to ma chronić inteligencję, to jest ci niepotrzebne.
Spokojnie, pana babki potargany baniak.
Jedno zasadnicze pytanie, w zasadzie powinienem je zadać na samym początku. Czy wy byliście karani
Za co?
za udział w grupie o charakterze zbrojnym?
W życiu. To będzie moja pierwsza.
Czołem, panie generale! Kapral Kaczmarczyk melduje się i chciałem złożyć protest przeciwko przywróceniu zasadniczej służby wojskowej. Bo jak patrzę na tych naszych cipciowatych chłopców malowanych, to jedyne, co nas przed wojną może ochronić, to jest właśnie pokój. Rozumiem? Milczenie sztabu informuje mnie o tym, że sztab ma to gdzieś, czytaj we dupie. I odmeldowuję się.